Dużo za duże lagi. Komarowo.
Poczekaj, ja dopiero, mi się załadowało dopiero.
Bo ja wolę duże, duże miasta omijać szerokim łukiem.
W Borze jest sklep od razu, może Bor.
Dobra, to już wziąłem.
Kurde! Akurat się zmieniło i w Pawłowie się zrespiłem. No.
No, <laughs> jakoś do siebie dotrzemy. Dobra, powiększenie ekranu.
Pawłowo jest blisko Boru, no tylko ja tam będę za jakieś 5 minut, nie?
Okej. Czyli ty mówisz, że ty jesteś w Pawłowie, ja jestem w Borze. A gdzie jest Bor?
Tak, ale w Borze jest sklep.
Czekaj, gdzie ja jestem? Bo nie wiem, gdzie jest Bor.
Pawłowo jest po drodze do Zielonogórska z Wybrzeża, a ja jestem... A Bor jest troszkę na wschód.
Czekaj, szukam. Jest Bor, no jest tu Gun Store. Aha, to ja się wyposażę. O, jest autobus jakiś nawet.
200 kasy to dość spoko nawet, nie? Bo tam można nawet chyba kupić broń CCO. O ile pamiętam.
A musisz wyczaić, że to jest któryś z serwerów 404 Games, czy jak to tam się nazywa.
M4 czy coś.
<laughs> Chociaż to im dużo w sumie nie da, aż tak.
No ich trochę tam jest, ale nie jest to TK Gaming w każdym razie, bo ostatnio na TK Gaming strasznie syf był.
No. Lee Enfield! Okularki! Znaczy nie okularki, tylko te.
O, znalazłem bizona w samochodzie.
Ej, no to już dobry początek. Mamy Enfielda. Z niego całkiem spoko się strzela.
No w 2017 to jest w ogóle najlepsza broń.
O, widzisz. Tylko...
No bo nie ma żadnych militarnych, nie? Szkoda tylko, że właśnie tak się mówili o tych militarnych, militarnych, a w gruncie rzeczy zostawili kupę takich porozwalanych czołgów leżących na ziemi, nie?
No, trochę coś nie teges, nie?
Nie pasuje.
Coś nie teges, ale kurde. Znaczy... Ktoś tam pojechał, ale to widzę nie działa ten Windows Key chyba.
Na tym serwerze może nie działać.
No na tym chyba nie działa.
To prawda.
Zaraz, bo szedłem do obiektywu i ten obiektyw mi zginął. Gdzie jest ten sklepik tutaj? A, tutaj, dobra. Tu jest sklepik. Tu jest Gun Store. Gun Store. Come to papa. Czy mógłbym coś kupić? Czy ja chcę tego Enfielda się pozbyć? No w sumie chciałbym, nie? <laughs> W sumie bym powinienem. Dobra, to kupimy sobie standardowo M4 z CCO. Albo może AK4, AK-107 z Kobrą. To w sumie nie jest zły pomysł.
No, K107, fajna broń.
No, tylko potrzebuję 5,45 amunicji. Czyli tak naprawdę AKM-a, tak? Nie, nie AKM-a.
No sprawdź, tam jest opis.
AK. Aha, no AK 30, 30 round AK.
Enable player jest w Borze, uważaj.
No, widzę.
Ale wiesz, no nie powinien mnie zabić teoretycznie.
<laughs> Dlaczego? Tu nie ma stref bezpieczeństwa.
Tylko zara, bo ja kupiłem to i co się stało?
W skrzynce pewnie jest.
No tak, ale no właśnie. Właśnie tak skopałem, że miałem Enfielda. O, dobra, bo nie mogę więcej nosić, właśnie.
Aha.
Właśnie o to, nie mogę więcej nosić. Okej, dobra. Niech tu ktoś sobie ma Enfielda, jak będzie chciał. Tak, kupi wróg i będzie tyle, nie?
Mhm.
No, więc właśnie.
Kurczę, zostawić to M4, kupić M4A1, czy zostawić tego SDK?
Nie wiem.
Bizona.
Twój wybór. Ej, kobra, już mi się kobra podoba.
Podobno masz sobie kupić granat, tak słyszałem. Co? Słucham?
Już mi się kobra podoba.
Słyszałem, że masz kupić granat, podobno.
Granat. A, dobrze mi przypomniałeś, bo bym zapomniał na śmierć.
Ale nie wiem, czy się da tutaj.
Oj. Sprawdzę. Sprawdźmy, czy można kupić granat. Jest jakiś w ogóle gracz Piotr. Tylko to nie wiem, czy to jest Piotr Polski, czy Piotr, nie wiem, chociażby ruski Piotr. Equipment. Na Google mnie nie stać.
Nie mogę kupić magazynków do Bizona, to troszkę słabo mam. To sprzedam to, co mam.
Granaty, granaty. Nie ma granatów. Nie można granatów kupić. Czuję się zawiedziony. Nie ma granatów. Nie ma, moi drodzy, nie będzie żadnej akcji z granatami, niestety. Lipa.
Co tu przejechało?
Dobra, jak jesteś koło boru?
Przeciwnik przejechał.
A to widziałem, że ty jesteś. O, jesteś.
No ja jestem przecież... <laughs> To ja przyjechałem tym pick-upem.
Aha, okej. Chyba że. <laughs> No dobra, jadymy.
Tak. Patrzę, czy jakiś obiektyw jest ciekawy, czy coś.
Że co? <laughs> Że co? O Jezus, nie. O. <laughs>
Nie wiem, dokąd jedziemy.
Nie, napisał mi gościu powodzenia Moskicie.
Mhm.
Nie wiem, jedź przed siebie. Ja za ci wyznaczę jakiś punkt. Sprawdzę, co jest na mapie, co się dzieje. W sumie nic wielkiego. Możemy do bazy pojechać, widzisz? Ale to kawałek jest, nie? Więc to w północnym wschodzie.
A gdzie jest?
Albo pojechać na lotnisko. To nie byłby zły pomysł. Do Krasnostawu, co?
No dobra. No. To ta baza w sumie po drodze jest.
No to super. To mamy jakiś cel. Ja popatrzę sobie, tym razem popatrzę sobie na widoczki z wewnątrz samochodu. Wyjątkowo. Jezu, pirat drogowy.
Nie, chcę sprawdzić samochód.
<laughs> O, ty dobrze myślisz, dobrze myślisz.
Dobrze myślisz.
MP5A5, ale lornetkę se wezmę.
Czekaj, bo ja wziąłem, że...
Ten jest lepszy.
No to jadymy. Właśnie tak spojrzawszy, <laughs> to ja chciałem zająć miejsce kierowcy, ale to jest <laughs> na odwrót.
<laughs>
<laughs> Cholera jasna. Ale lipa. No dobra, to ja może jak dam widok trzecioosobowy, bo tak czy siak z niego więcej widać. Tak czy siak są przydatniejsze. Tutaj coś jest, ale co sprawdzamy? A nie, Boże, to były kamienie. Pff. Wiesz co, jak gram w okienku, trochę mam wszystko takie mniejsze i nie do końca wszystko jest tak wyraźne i czasami...
Jakie ty masz detale ustawione?
No i detale przydały wyższe. Boże, ale ze mnie... Ale po prostu ze mnie normalny fail. <laughs> O. Znów ten złomek, pisze Pamela. No znów, tamten złomek był znowu, a teraz zmieniliśmy na szczęście, co dopiero zobaczycie za chwilkę. Chociaż to w sumie bez sensu, że to mówię, ale dobra. <laughs> Kurczę, tak trochę dziwnie się gra z tym opóźnieniem. Tak.
To opóźnienie się ustawia gdzieś tam w dashboardzie, tak?
Tak, znaczy nie, ja opóźnienie ustawiłem bezpośrednio w programie, w OBS-ie.
Aha. A to wtedy jakoś lepiej działa stream, że on na przykład dłużej się buforuje, czy coś i dzięki temu jest lepsza jakość, czy to ma tylko wpływ na odbiór?
Bezpośrednio... Nie, to jest bez różnicy, to jest tylko opóźnienie. To jest dokładnie to samo, tylko że z opóźnieniem.
Aha. Okay.
Nic więcej tak naprawdę. Dosłownie nic więcej, tylko to, że jest po prostu opóźnienie.
O!
Co tu jest? Czy to jest to, co ja myślę?
Tak, tak. Zobacz, i to tylko dlatego, że chciałem jechać lepszą drogą.
O kur! O fuck! Ej, bez jaj, nie? FNV czy coś lepszego bierzemy?
Ja wziąłem M16 z granatnikiem.
A ja tu nie widzę. Czy już zabrałeś? Już nie ma.
Jest jeszcze jedno na dole. M16 203 coś tam, coś tam.
To jest więcej niż...
Ostatnia broń.
O kur... Dzieci! <laughs> Mikołaj przyszedł w tym roku wcześniej.
Jak weźmiesz, to powiedz, to załaduję i do bazy zawieziemy od razu.
A to można?
Tak, tak, powiedz jak weźmiesz.
Tylko teraz tak, wezmę granaty. To chyba nikogo nie zdziwi. Przeczuwam. Granatów nigdy za wiele, jak to mawiał mój dziadek.
Granatów mamy aż nadto.
Tak, dokładnie. A granatnik co, działa na granaty normalne, czy...
Granatnik ten, co z M203, to granaty M203 potrzebuje, nie?
A to ma GP225, to to? A nie, N203 jest, tak.
No i tam jeszcze flary mogą być i jeszcze coś tam.
A czekaj, bo i tak tam wziąłem to. Tak czy siak, nie jest tak źle. Czekaj, ja sobie wezmę jakiś inny, może mały pistolecik jest? Nie, nie ma małych pistolecików, widzę.
A jest Makarow SD, ale pasrał to pies.
<laughs> I tak nigdy nie wyjmiesz pistoletu.
Ta, właśnie. Więc granaty się bardziej przydadzą, szczególnie do granatnika. Dobra, to co? Wieziemy do bazy? Jak to wziąć?
Tak, już wziąłeś? Wziąłeś?
Co, load in czy move to this?
Inaczej, wziąłeś już broń?
Tak.
Bo już tu miałem przygotowaną opcję.
Aha, wziąłem. I co ty zrobiłeś?
No już do środka spakowane.
Ej, spoko.
No to wyjmiemy w bazie, nie?
Dobra, jadę z tyłu. <laughs> Ej, no to po prostu zdobycz cudowna. Nie wiedziałem nawet, że takie jaja mogą być, że takie rzeczy.
Nie, no tu musiał być objective, wiesz? I dlatego to zostało.
O Jezus, znaleźli mnie. Znaczy znaleźli nas w sumie.
Niestety.
Niestety znaleźli nas. Musimy zmienić niki.
Napisali, żebyś wyłączył opóźnienie, ale to chyba lepiej nie. I włączył czat na streamie, a to chyba nie wiem.
Nie, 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 nie. A czemu czatu nie ma? Dobra, czekaj, bo...
Bo faktycznie go nie ma.
Ojej, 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 tak, przepraszam, wyłączyłem go przypadkiem. Racja, racja, racja.
Tak, to jest Wasteland. To nie jest zhakowana skrzynka. Takie skrzynki są zrzucane razem z obiektywami.
Czyli, że po prostu było, nie wiem, był obiektyw, ktoś go wypełnił, ale nie zabrał.
Objective, tak, coś tam było do odebrania i no, ktoś wziął, co mu potrzebne, mógł nie mieć na przykład pojazdu, żeby zapakować, nie? Czy coś w tym stylu.
Aha, okej. No to piknie po prostu.
Nie, takie skrzynki są pospolite. Tylko zazwyczaj właśnie jak ktoś taką widzi, to od razu ją ładuje, nie? I zabiera. W DayZ one były zhakowane, to prawda, tak.
<clears throat>
No.
O tu...
Sprawdzisz, czy coś ciekawego jest w środku?
No już, już, już.
Moskit, szykuj się na śmierć.
Nie, będzie dobrze. Co? IG-36, ale... Okularki są te, binoculars jak chcesz.
Znaczy lornetka, to już mam.
No, masz już, okej. No to nic takiego tam nie ma. To jedziemy. Mam nowego złomka dla ciebie. <laughs> O. Kurde. To arma jest dobra, jak się gra z kimś, kto ogarnia.
Ja nie ogarniam.
Ogarnia. Co?
Ja nie ogarniam tego. Znaczy, wiesz, tyle co gram, ale mam kumpla, który bardzo dużo w Armę grał i te wszystkie bronie wie, która lepsza. Dla mnie na przykład te G36, A, B, C, D, K, w ogóle F, nie wiem, co to w ogóle jest, a on to wszystko wie.
No.
Wczoraj mieliśmy strasznie dużo kasy, to sobie kupowaliśmy wyrzutnie rakiet, żeby kampić na pojazdy i helikoptery. To też wszystko ogarnął, która najlepsza. Ja chciałem kupić Stingera, Stinger jest podobno bardzo kiepski przeciw celom naziemnym. To jest tylko ziemia, powietrze.
O, widzisz.
Javelina kupiłem. Ale kurczę, Javelin jest, on się sam naprowadza. Ja samochód już dawno, ten, w który strzeliłem, straciłem z oczu. 2 kilometry ode mnie był, on tak daleko odjechał, a ten Javelin go tam trafił. Z 2 kilometrów. Jak mapa ma ile? 12. To sobie wyobraź, jak to daleko, nie?
Mhm.
Zdziwko musiał mieć straszne.
Straszne.
Z tak daleka trafić.
No widzisz. Czekaj, mieliśmy akcję, że wczoraj? Wczoraj zniszczyliśmy helikopter przy pomocy zwykłej broni. Tylko nas tam było chyba z 10, nie? No to wszyscy strzeliliśmy do helikoptera i po dłuższej chwili go rozwaliliśmy. Nieźle było. <laughs> Milusi moment. Wiesz, bo był objective na helikopter, bo ty nie oglądałeś, więc nie wiesz, był objective na helikopter, dojechaliśmy do helikoptera, ale nie było jak go naprawić. I nagle słyszymy, helikopter jakiś leci, nie? Wszyscy, kurczę, zaczęły naparzać w niego i w końcu się rozwalił. <laughs> Zmieńcie serwer, bo nie mogę wejść. I dobrze.
Jak? Jak my wchodziliśmy, to było 40 osób.
No tak, ale jak oni już wyczaili?
No i co, nagle 50 osób wejdzie?
Oczywiście, że tak.
O mój Boże. Cena sławy.
Oczywiście, że tak. W ogóle co za pytanie, co w ogóle za pytanie?
O tak.
Jak oni w końcu wyczają, to spokojnie wejdą i znajdą. Do wszystkiego są zdolni. Chyba że zmienimy niki, dopiero wtedy byłoby ok, ale wtedy musiał zasłonić te niki, co wcale takie proste nie jest.
Ale akurat... A, ten. Ja myślę, że jak ktoś chce, to znajdzie. Tych serwerów też tak dużo nie ma.
O właśnie, z Wastelanda to w ogóle. Sprawdzić?
Nie chce mi się. W sumie mamy co trzeba.
Dobra, to jedziemy. No właśnie, mamy misję. Mamy bardzo ważną misję. Mój drogi. Musimy dostarczyć tą skrzynkę. Nie może być lipy.
Jak jakaś misja sylwestrowa i skrzynka piwa.
<laughs> No, analogia jest dosyć, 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 kurczę, trafna. Powiem ci, że grałem w DayZ 2017, to podobało mi się to, że...
O, trup, tak? Typ był zabity? Tak.
Ty, no, czekaj, sprawdzę. Ciekawe. Ale nie można go sprawdzić. To może to był...
Ciekawe.
Nie ma nic, jedziemy.
Co ja chciałem powiedzieć, że w 2017 jest tak mało osób, tak mało serwerów, one są zazwyczaj tak puste, że serwery działają idealnie.
Mhm.
To mi się podobało, naprawdę. Serwery mogą streamować w wyższej jakości bez jakichś większych problemów. Ech, ty, takie właśnie do ciebie pytanie, może byś wiedział, czy zainwestowanie w SSD... O, mam misję. W SSD przyspieszy działanie army?
Jeśli armę wrzucisz na SSD, to tak. Znaczy głównie będzie to doczytywanie, ale tak, będzie wyraźne. Ale szczerze mówiąc, dużo lepiej system władować na SSD.
Znaczy to też, wiadomo, nie?
Musiałbyś, wiesz co, z Zultarem pogadaj, bo Zultar ma SSD, ma system na SSD wrzucony. Armę chyba nie, ale on i tak nie narzeka na nic.
Mhm. No bo ja mam, kurde, dwa dyski podpięte teraz zwykłe. Nie żadną SATę, czy tam, a nie żadnego rajda, ani nic, tylko po prostu normalnie. One tak trochę kiepsko się spisują.
No wiesz, a ja mam laptopa, nie? Czyli nawet nie dyski 7200, tylko 5400.
O, widzisz, to już lipa.
Także, no słuchaj, no ja nie miałem wyboru, nie? Jedyna opcja, muszę mieć przenośny komputer, jako tam, że studiuję informatykę, więc jedyna opcja to mógłbym sobie kupić drugi komputer.
No tak, jako ten, informatyk.
To już wolałem zainwestować i kupić lepszy laptop, przy czym on już ma 3 lata, no to już schyłek życia dla laptopa.
No raczej.
Już w przerwie semestralnej będę kupował następny.
Biegnie, ty, a to nasz, dobra, to nasz. Myślałem, że to wróg.
Nie, no kropkę miał, dlatego go lewam.
Ja wiem, tylko tak przez chwilę nie widziałem tej kropki, nie? Ja myślę, ty, biegnie ktoś, nie?
Mhm.
<laughs> Marzy mi się powtórka pościgu. <laughs>
Nie wiem, czy ktoś będzie na tyle nierozsądny.
Jezus, strzelają.
Fuck.
A mi laguje, więc nie jest to dobra rzecz. A bo to się chyba stało, mi się wydawało.
Tak, baza wroga jest w nowym.
No to tak trochę kiepsko.
Najpierw fuel na czerwono. Fuck.
O, to ktoś, a to będzie przyjaciel, no to spadł.
Odjadę. Zginąłem.
O kur!
Ogień przyjacielski, no co za...
Co za idioci!
<clears throat>
Co za debil! No kurwa idiota! Ej, no debil. No po prostu debil, nie?
Mhm.
To tak delikatnie ujmując to i nazywając to. Czekaj, a kto to zabił nas tak naprawdę?
Nie wiem, nie pojawiło się. Pojawiło się, że ogień przyjacielski.
No właśnie... No szku!
To co? Bor? Kamenka?
Bor lepiej, bo jest ten sklep.
Ja pierdolę. Przepraszam, że przeklinam teraz, ale... No co za mózg jakiś, no. Nawet się nie pobawiłem granatnikiem, no nie zdążyłem.
No szkoda tych broni najbardziej, tej skrzynki.
No... No a to ona przypada już na dobre, czy nie?
Nie no, ona tam zostaje w tym samochodzie, chyba że wybuch.
No właśnie, nie wiem, czy on nie wybuchł ten samochód. Kurde, nie mogę... Chyba że wybuchł, no to byłby wtedy spory problem. No ale po prostu to za idiota jakiś, nie?
Cóż, to jest część tej gry.
No to jednak trochę boli.